Witajcie po raz kolejny. Dzisiaj opowiemy, znaczy ja opowiem o dwóch podstawowych błędach, które zdarzyły się może nieraz i jeszcze się nie na pewno zdarzą każdemu mężczyźnie, a przed którymi wszystkich mężczyzn chciałbym ochronić. Zastanówcie się, jaki jest pierwszy błąd podejścia do kobiety. Ktoś powie, no źle do niej zagadałem. No, może być. Ktoś powie, źle byłem ubrany. Też może być. Ale jaki jest podstawowy jeszcze przed tym? Nadajemy kobiecie wartość. Wartość, której może nie ma, ale my chcemy tą wartość w niej widzieć. Na przykład jest kobieta, no powiedzmy przeciętna. Stresujecie się przy niej? Nie stresujecie się, nie przywiązujecie nawet do niej wagi. Tak gadacie po prostu. Jesteście naturalni. Ta naturalność jest waszym atutem, jednym z waszych atutów. Chcecie podejść do kobiety pięknej i już myślicie, na byle bajer się nie nabierze. Trzeba coś jej powiedzieć i stawiacie ją powyżej was, a tymczasem okazuje się bardzo często, że właśnie to piękno kobiety to jest w zasadzie jedyny jej atut, który ona ma wam do zaoferowania. Pomyślcie, dlaczego kobiety inwestują w te ciuchy, w te kosmetyki, no bo ona chce się dobrze sama czuć. No na pewno, oczywiście, ona się chce sama czuć i stroi się dla siebie, jak najbardziej. To w taki bajer to możemy uwierzyć na 100%. Ona się stroi, bo chce, żeby się jakiś fajny chłop za nią rozejrzał. Przecież no my mężczyźni, czy my się, nie wiem, dbamy o siebie, bo co, no chcemy też jakąś fajną babkę znaleźć, a jakby nie trzeba było, nie wiem, jakoś wyglądać, jakoś się zachowywać przy kobiecie, no to żeby ją w ogóle zdobyć, to czy w ogóle ktoś by to robił? No nie robił, jeśli nie ma takiej potrzeby, to nikt przecież nie inwestuje w coś. A kobiety chcą wmówić takie farmazony, że one się stroją dla siebie. No oczywiście, że się dla siebie stroją. Po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy, śpiewa bodajże Wojciech Młynarski. Poza tym jest jeszcze druga zasada, też jedna z kluczowych. Ktoś zapyta z was, jaka jest zasada, aby osiągnąć szczęście w związku. Ktoś powie, wybrać sobie dobrą kobietę. No to na pewno to jest pierwsza rzecz. Przecież jeśli wybierzemy kobietę, z jaką mamy w ogóle niezgodność charakteru, z którą nie umiemy rozmawiać, a może z którą się w ogóle nie da dogadać, to czy będziemy z nią szczęśliwi? Wątpliwe.
Pierwsza zasada szczęśliwego związku to jest pierwsza i fundamentalna, że każdy z mężczyzn musi się nauczyć żyć samemu. Musi się przyzwyczaić z myślą, oswoić się z tą myślą, że on może drugiej połowy nie znaleźć, że może być kawalerem. Bo jeśli się do tego przyzwyczai, jeśli uzna taką w ogóle możliwość za realną, to nie będzie się starał na siłę o kobietę. Potem jak się starają mężczyźni na siłę, to wychodzą tacy desperaci, że on musi mieć kobietę już nawet byle jaką, żeby była. A to nie o to chodzi. Mieć jakąś kobietę, żeby tylko ją mieć, w ogóle to nie jest ważne, żeby mieć chłopaka, żeby mieć dziewczynę, to nie jest ważne. Bo ludzie, widzicie, są w związkach, biorą śluby, a potem biorą rozwody. To no oni byli w związkach, byli w małżeństwach, ale im się to rozpieprzyło i potem są nieszczęśliwi. Są mężczyźni w związkach, potem kobieta odejdzie i jest dramat. A jak się mężczyzna nauczy, tak jak mówił nasz profesor Kermit, jak kobieta by mu powiedziała odchodzę, to on by powiedział to idź. Po prostu oswojenie z tym, że coś się może skończyć. A jak mężczyzna nie przyjmuje w ogóle takiego czegoś do wiadomości, myśli, ona będzie ze mną na zawsze, a potem misio, musimy porozmawiać i misio kurwa nieszczęśliwy. No to nie na tym to wszystko polega. Musimy sobie uświadomić, że jedyną osobą, która pragnie naszego szczęścia, jesteśmy my sami. My sami chcemy być szczęśliwi, sobie dać szczęście, więc jeśli chcemy być w związku szczęśliwi, najpierw musimy być szczęśliwi samym. Bo jeśli nie jesteśmy sami, to jakby nasze poczucie niespełnienia, nieszczęścia będzie epatowało od nas. Jeśli nie będziemy sami szczęśliwi, to jeśli znajdziemy dziewczynę, to przerzucimy te problemy na nią, a kobieta nie będzie chciała żadnemu mężczyźnie robić za mamuśkę, to ja gwarantuję. Ktoś oczywiście może mieć szczęście taką znaleźć, ale na to bym specjalnie nie liczył. Także podsumowując, nie nadawajcie kobiecie wartości tylko ze względu na to, że ona z wami rozmawia, że ona jest ładna, bo piękno dostała od natury, ona go sobie nie wypracowała. Wartość nadajcie czemuś, co ją naprawdę ma, a nie wartość nadajecie rzeczom tym, które chcecie, żeby one miały. Druga sprawa, chcecie być szczęśliwi w związku, nauczcie się być sami. Wtedy, jeśli jesteście szczęśliwi sami, to jeśli nie znajdziecie nawet kobiety, to i tak będziecie szczęśliwi. I zobaczycie, że bycie w związku to nie jest kluczem do szczęścia. Zresztą na już ostateczne podsumowanie powiem wam tak. Ktoś mówi, że bycie z drugą osobą jest Jedną z, no, daje szczęście, powiedzmy tak. Ale popatrzcie sobie na, że jestem, może inaczej powiem, jestem samotny, jestem nieszczęśliwy, bym miał dziewczynę, byłbym szczęśliwy. No to jeśli tak myślicie, popatrzcie na tłumy mężczyzn żonatych i kobiet zamężnych. Czy oni wyglądają na szczęśliwych? Przecież ilu mężczyzn narzeka na kobiety, ile kobiet narzeka na mężów. Czyli oni są w związkach, ale czy tym związkom można nadać miano szczęśliwych? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami.